Serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a w dzisiejszym odcinku na szybko odcinek, widzowie, na szybko odcinek nagrywam, ale spokojnie będzie też, widzowie, odcinki z nowego dębu. Ale na początku nagrywam tak bardzo na szybko, po prostu, no, no i zrobiłam sobie ogłoszenie. Aha, okej, przerwa techniczna. Tylko mam nadzieję, że mnie nie wywali z tego serwa, bo ja tak chcę nagrać na szybko, to potem się przeniesiemy na Hypixela, bo ja gram na Pluxcrafcie. Ty, dobra, nikogo nie ma. Dobra, widzowie, no tak na szybko odcineczek leci dla was, widzowie. To dzisiaj to jest chyba będzie, to jest pierwszy odcinek na kanale dzisiaj. Potem chyba będą dwa odcinki dzisiaj na kanale. Będzie spory, będziecie mieć spory spam odcinków. No ale wiadomo, widzowie, no nie możemy robić wszystkich jakościowych filmów, wiecie, codziennie, no nie? Więc w sumie to jest jakościowy, ale widzowie tak po prostu na szybko jakiś odcinek, a nie, że robimy jakieś scenki, no nie? I to jest jakiś, o, o to jest taki trochę słabszy widz. W sumie nie wiem, czy to jest widz, chyba nie. A taki słabszy on nam wziął, w sumie sam jestem nubem. Więc widzowie, dobra, no to ja tutaj wezmę. Widzowie, ja jestem takim nubem. Też. W sumie jedynie co mam takiego dobrego, no to po prostu budowania. Ale pewnie tak mnie większość osób powie, że <clears throat> że ja buduję słabo. Kurde, widzowie, triki z Ameryki normalnie tak trochę. Dobra, no to bierzemy sobie rzeczy. I widzowie, dzisiaj chyba też będzie odcineczek. Jak, źle, jak coś nie pójdzie, to może być jutro. No bo widzę, tak się staram nad kanałem, nad filmikami, nad shortami, no na razie też mówię, to zajmuje tyle tak ten short robienie. Naprawdę, bo ja chcę zrobić jakiś potężny short, jeszcze fabułę trzeba wymyślić, bo sporo, sporo, sporo rzeczy. Nie wiem, widzowie, teraz wam powiem, że nie wiem, kiedy się on pojawi. Teraz wam mówię, jakby nie było, że ja cały czas mu przedstawiam te dni. Nie wiem, kiedy się pojawi. Co kiedy będę miał czas, no w sumie te filmy się robi łatwiej niż te shorty. Widzowie, jakaś muzyczka i let's go, no nie filmik. Ale dobra, no to to jest, biorę gemy. Gemy, szmaragdy bardziej, widzowie. A napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakieś też inne gry. Czy chcecie na przykład takiego Brawl Starsa, powrót do Brawl Stars? Napiszcie sobie, czy chcecie powrót do Brawl Stars, moi drodzy. No, dobra, no to ja idę chyba sobie zbudować z obsydianu.
Bo pamiętam, że obsydian może się przyda. Szczerze, drogę to wkurzyłbym się, jakby ktoś mnie najechał teraz. Bardzo bym się wkurzył. Chciałem będą pisać na czacie, że ej, bo ty obs robisz. Ja tutaj tak, wiecie, pod przykrywką działam. Bo ja się boję, że kurde, na serio ktoś mnie napadnie. Kurde, ja tak buduję to łóżko. No sorry, no. No kiedy ja ostatnio grałem Bed Wars? Chyba... Chyba... Nie no, grałem. To było na kanale. Ale kiedy to było? Rok temu? Ej, bo to widać chyba. On to widzi. On może to widzieć, no. Ej, on może to widzieć, widzowie. Ej, on może się tam budować nawet. Chyba widzi, że... Nie, no to widać, totalnie. Chciałem zrobić pokryjemy, ale to widać. Kurde, dobra jest. Dobra jest. Zrobiliśmy przykrywkę. I nas nie na... jedzie tak łatwo, widzowie. No co ta przerwa? Ty... A, ósma piętnaście. Jest... Ty nie! To jest za dwie minuty, widzowie. No nie róbcie sobie jaj, że ja będę musiał przerwać nagrywanie na ósmą piętnaście. To ja będę musiał się przenieść na Hypixela potem. Ty, no Coxcraft, nie rób se jaj. Na serio. Bo ja... Bo ja nie chcę po prostu... Wiecie, bo taka dobra rundka jest. Ten, ten tyle szmaragdów. A wy mówicie, że jakaś przerwa techniczna. Ja sobie zrobię łuk, jakby co. A jak będzie przerwa techniczna i mnie wywali z serwa, to... To, to jest ostatni odcinek z Foxcrafta, widzowie. <laughs> Nie no, może będzie. A, bo już kupiłem. Widzowie, kupię sobie łuk. Dobra, taktyczka. Robiłem ją kiedyś, spoko było dosyć. Dobra, no to ja sobie wezmę łuczek. No i będę nawalał, strzelał. A jak... Jaka jest? ósma czternaście. Dobra. Us nie no, ósma piętnaście mnie wywali. O, to jakiś widzę, Tymek umarł. Okej. Co tu się takiego dzieje, bo tak na, patrzę się. Tutaj umarł. Dobra, no to... Teraz sobie tutaj... Ej, coś strzelę. Go zaszczelę? Ej, nie no, ja mam cerak. Ty, no. Nie, nie, nie wiem. Co to jest? Co jest? Coś daleko jest, no. Widzowie, ja taki łucznik nie jestem. Widzowie. No to ja sobie trochę pozbierałem szmaragdów i wracam już do bazy, a przerwy technicznej nie ma jeszcze. E, no jakby była, to naprawdę bym się zdenerwował. Wywaliło mnie tak z dobrej gierki. Przecież... Albo że ja trafiam na jakichś nubków i wygrywam, albo nie wiem, co ja robię, widzowie.
Myślę, że mieczyk się bardziej opłaca. Tam widziałem chyba. Tam nie był? Czy mi się tylko wydaje? Nie, ta, a dobra, tam jest dobra, nieważne, to ci osadnicy mają ten nick. Sorry, widzowie. No w sumie wstałem dzisiaj wcześniej dosyć. Bo ja nagrałem o ósmej piętnaście, no to pewnie większość osób no jest niedziela, no odpoczywa po weekendzie. Dobra. To ja tutaj mam diamentowy miecz. Mi się wydaje, że mam... Teraz sobie zbroję. Wiem, że to jest wydawanie nic, ale... Ale ja po prostu kupuję. Po, pro, po prostu. Żeby będzie lepszy. Już mam tyle szmaragdów, że mi wystarczy na wszystko. Potem sobie perełki ogarnę. Ale wiecie co, widzowie? Nie chcę. Widzę. Jeszcze... Bum. No ale żebym teraz nie strzelił? No spadaj. Won, won. Nie no, po co mam was... Nie, no chyba sobie ja robicie. Nie, wywaliło nas, co jest? Nie, widzowie. Nie. Dobra, widzowie, to już chyba by było na tyle.